Witam Państwa na kanale Ckultura, który jest prowadzony przez wydawnictwo Capital Books i zachęcam do tego, aby przyjrzeć się bliżej moim książkom dostępnym w księgarni Capital Books. Jedna to Kto zdradził Witolda Pileckiego. Jest też inna książka o rotmistrzu Pileckim, Duchowość i charakter Witolda Pileckiego, która ukazuje jego osobowość, i od niedawna również książka o, o filozofii, o, o starciu e, tomizmu e, z modernizmem. Jeśli chodzi o książkę Kto zdradził Witolda Pileckiego, to ona wywołała liczne kontrowersje ze względu na to, że e, zupełnie inaczej ukazuje e, historię tego, jak doszło do aresztowania naszego bohatera Pileckiego. W innych publikacjach takim głównym wątkiem, który był omawiany w tym momencie tuż przed aresztowaniem Witolda Pileckiego, był tak zwany raport Brzeszczota, który zdaniem innych autorów miał rzekomo być prowokacją U B i miał rzekomo e, sprawić, że grupa Witolda Pileckiego miała postawiony również zarzut o próbę zabójstwa funkcjonariuszy M B P, takich jak Brystygierowa, Różański czy Czaplicki, czyli tych najbardziej brutalnych, tych, których nazywano mózgami M B P. W raporcie takie twierdzenia się pojawiło, jednak ja, opisując to całe zagadnienie, stwierdzam, że raport Brzeszczota nie był prowokacją U B i że to wcale nie tutaj mamy szukać przyczyn aresztowania grupy Pileckiego. Podaję tutaj kilka różnych argumentów, które na to wskazują. No, to ciekawe, można kiedyś nawet innym razem przyjrzeć się całemu temu tekstowi, całemu temu zagadnieniu. Dzisiaj jednak chciałabym opowiedzieć o Czymś innym, ale również związanym ze Zrzeszeniem Wolność i Niezawisłość. Jak wiemy, grupa Rotmistrza Pileckiego współpracowała ze Zrzeszeniem Wolność i Niezawisłość w Warszawie. Natomiast przykład rzeszowski pokazuje, że te zamachy na funkcjonariuszy U B wcale nie były czymś nierealnym, że były one rzeczywistością. Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość posiadało swoją komórkę likwidacyjną nazywaną Strażą. I jednym z członków tutaj tej, tej sekcji był podporucznik Kazimierz Dziekoński, który był nazywany pistoletem rzeszowskiej A K. Ale nie o nim jest moja książka. Książka będzie ta, którą teraz wpiszę i która, mam nadzieję, już za, no na pewno nie wcześniej niż kilka miesięcy, zależy, zależy jak ten cały proces badawczy potrwa. Mam nadzieję, że będzie też za jakiś czas dostępna i też w sklepie Capital Book. Siostra Izabela Zofia Łuszczkiewicz, niesamowita historia, zakonnica, szarytka związana zarówno z Armią Krajową, przyjaciółka Adama Doboszyńskiego, jak i związana z rzeszowskim Zrzeszeniem Wolność i Niezawisłość. Ja Państwa serdecznie zachęcam do tego, aby wejść na moją stronę internetową w w w kropka anna mandrela kropka p l, gdyż jest możliwość objęcia tej książki swoim patronatem. Będą wtedy Państwo umieszczeni na specjalnej stronie z podziękowaniami, a to mi pomoże lepiej ją wydać, lepiej ją przygotować do druku, więc wszystkie szczegóły na, na mojej stronie, do czego serdecznie Państwa zachęcam. Siostra Izabela jako szarytka podczas wojny pomagała akowcom, między innymi przechowywała sporą ilość broni w szafie w zgromadzeniu w Zebrzydowicach. Po drugiej wojnie światowej siostra Izabela udała się do Rzeszowa. Tam została oddelegowana przez swoich przełożonych do pracy w rzeszowskim szpitalu. I właśnie tam poznała członków formującego się Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Poznała Mieczysława Kawalca, który stał na czele rzeszowskiego W I N-u. Przechowywała dokumenty legalizacyjne, przechowywała podziemną prasę, pomagała w operowaniu członków Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, pomogła w ucieczce jednemu z więźniów politycznych. Nie wiemy, nie znamy niestety jego nazwiska, który, który był brutalnie torturowany w rzeszowskim więzieniu. Potem trafił do tego szpitala i siostra Izabela umożliwiła mu ucieczkę.
I taki trudny moment pojawił się wtedy, kiedy do szpitala trafił podporucznik Ludwik Bojanowski, który był funkcjonariuszem U B. I on był znany z tego, jak brutalnie traktował politycznych więźniów w rzeszowskim więzieniu. Chociaż był Polakiem, no to znęcał się nad, nad polskimi więźniami. Był przeszkolony przez N K W D w Kujbyszewie. Był, tak jak to mówiono o nim, fanatycznym funkcjonariuszem. Torturował więźniów, zamykał ich w ciemnych lochach, kazał stać godzinami w, w, w ekstrementach, zamykał w ciemnicach, gdzie więźniowie byli gryzieni przez szczury. Więc gdy działacze Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość dowiedzieli się, że przebywa on w rzeszowskim szpitalu, to bojówka WiN-u postanowiła go zlikwidować. Co ciekawe, no później z tego powodu siostra Izabela miała postawione zarzuty, że rzekomo przyczyniła się do zabójstwa tego Bojanowskiego. No jednak to nie była prawda, nie wzięła w tym udziału. Tym, który do dokonał tego zabójstwa, był Kazimierz Dziekoński. Tutaj będę się starała w książce rozwinąć ten wątek, na przykład odpowiedzieć na pytania, czy ona nawet poinformowała ich, że tam ten Bojanowski przebywa, czy udostępniła im temu Dziekońskiemu i innym możliwość wejścia na teren szpitala. To są takie wątki, które pojawiły się w śledztwie. No jest to bardzo ciekawa sprawa. Kazimierz Dziekoński dokonał likwidacji tego funkcjonariusza. To było dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Aresztowany został niecały rok później, trzynastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, ale co ciekawe, nie został rozpoznany, ponieważ został aresztowany pod fałszywym nazwiskiem Jan Przewłocki. Posiadał dużą ilość takiej nielegalnej prasy i jedynie to mu zarzucono, plus kontakty ze Zrzeszeniem Wojna, Wolność i Niezawisłość. No i co ciekawe, był takim cennym człowiekiem dla rzeszowskiego WiN-u, że podpułkownik Łukasz Ciepliński i, i inni zebrali pieniądze, siedemdziesiąt tysięcy złotych, aby, aby go wypuścić z więzienia. No i w tamtym czasie został skazany na, na półtorej roku. I gdy przeglądałam tutaj akta siostry, siostry Izabeli, siostry Zofii Łuszczkiewicz, no to nazwisko Dziekońskiego nie pojawia się. A to właśnie, a to właśnie on był sprawcą. Co ciekawe, Siostra Izabela została aresztowana no, o wiele później, prawdopodobnie w związku ze sprawą Adama Doboszyńskiego. Jakiś czas po tym, gdy Adam Doboszyński został aresztowany oraz jego e, siostra. E, początkowo została skazana na piętnaście lat więzienia. E, nie, mm, nie obciążono ją aż tak bardzo tym zarzutem o udział w zabójstwie Bojanowskiego, lecz później ten wyrok zmieniono i I w tym, w tym, w tym drugim już wyroku została skazana na karę śmierci, której ostatecznie nie wykonano. Zmieniono jej to na karę dożywotniego więzienia, ale kilka razy ją straszono w ten sposób, że kazano jej z celi wychodzić na korytarz, mówiono jej, że idzie właśnie na wykonanie tej kary śmierci. No i oprócz tego przeszła inne brutalne tortury w kilku więzieniach. W najstraszliwsze w więzieniu mokotowskim, gdzie czekała na rozprawę, gdzie również, to jest ciekawa sprawa, kazano jej podpisać fałszywy protokół przesłuchań dotyczący Adama Doboszyńskiego, gdzie było napisane, że rzekomo Adam Doboszyński miał przyjechać do Polski na polecenie papieża, aby stworzyć organizację szpiegowską na rzecz Niemiec. I to jest tutaj bardzo ciekawe, często tak w ten sposób również protokoły przesłuchań siostry Izabeli wyglądały, że właśnie Doboszyńskiego oskarżano, oskarżano o kontakty z Niemcami, o faszyzm, co też widzimy w jego akcie oskarżenia. No tutaj ta relacja pomiędzy Adamem Doboszyńskim to też jest ciekawa, ponieważ siostra Izabela poznała go już gdy byli dziećmi. Mieszkali przez jakiś czas w tej samej kamienicy w Krakowie. Tutaj wiele takich ciekawych wątków, które na pewno będę starała się Państwu przedstawić w kolejnych, w kolejnych odcinkach, w miarę jak w miarę jak dalej ta książka będzie powstawać. No, czy rzeczywiście siostra Izabela mm, otrzyma, otrzymała ten wyrok dożywocia, tak? Po ich kilku latach wyszła z więzienia, no ale już była w bardzo, bardzo kiepskim stanie i niestety po, po kilku miesiącach zmarła. Jak dokładnie to wyglądało, to śledztwo, ten proces. O tym, o tym będę Państwu mówić w kolejnych odcinkach. Jeszcze tutaj może wspomnę o kilku takich torturach, jakie, jakie miała. Dzięki temu, że wyrok śmierci nie został wykonany, dzięki temu, że nie umarła w więzieniu, ale w swoim zgromadzeniu, to zdążyła jeszcze podyktować taką relację, która dotyczyła tego, w jaki sposób była torturowana i co się działo w więzieniach. Przez jakiś czas kazano jej wykonywać tak zwane stójki. Musiała stać przez czternaście dni i czternaście nocy. I jak sama tutaj napisała, po czternastu dniach i nocach takiego stania, będąc już cała spuchnięta, straciłam przytomność i ocknęłam się w szpitalu więziennym. W tym szpitalu rągającym nazwie szpitala przyszłam jednak Bogu dzięki do siebie, by zacząć e, znowu śledztwo. E, te stójki polegały na tym, że w czasie zimowych dni stała boso e, na betonie w samej koszuli, e, tyłem do okna e, i na domiar złego, tak jak sama tu wspomniała, polewano ją w nocy konewkami zimnej wody, więc no w ten sposób, w ten sposób tak to wyglądało. W więzieniach spędziła osiem lat i przez ten cały czas była pozbawiona i mszy świętej, i sakramentów, co, co było dla niej no bardzo, bardzo ciężkie. Przez długi czas nie mogła mieć nawet swojego medalika, ani różańca, czy też żadnego innego przedmiotu kultu religijnego. Dopiero, dopiero w ostatnim roku, tak jak sama to powiedziała, pozwolono jej na, na różaniec i na, i na książeczkę do nabożeństwa. Historia mm, siostry Zofii Łuszczkiewicz jest bardzo ciekawa. Do tej pory nie powstała książka na jej temat, chociaż jej nazwisko pojawiło się w kilku różnych publikacjach, między innymi w publikacji Wojenne Siostry autorstwa Puścikowskiej, w książkach profesora Żaryna dotyczących prześladowania Kościoła, czy też w, w różnych tego typu słownikach. No niestety do tej pory nie ma takiej publikacji, która prześledziłaby całe jej życie. Wiele wątków jest nieznanych. W kilku kwestiach różne źródła podają inne, inne daty albo właśnie sam ten fakt, o którym tutaj wspomniałam, jej współpracy z Winem jest różnie opisywany, więc tutaj to będzie najtrudniejsze, żeby, żeby stwierdzić, Co tutaj jest prawdą i w jaki sposób opisać to w książce. No, mam nadzieję, że, że to się uda już tutaj te prace, jeśli chodzi o zebranie dokumentów, są, są bardzo zaawansowane. Mam już większość jej akt, które znajdują się w Instytucie Pamięci Narodowej, więc jeszcze raz zachęcam serdecznie Państwa do tego, żeby, żeby wejść na moją stronę internetową, gdzie jest informacja o tym, jak, jak można właśnie wesprzeć powstanie, powstanie tej książki o, o niezłomnej siostrze zakonnej. Serdecznie, serdecznie Państwu dziękuję. Zachęcam również do tego, aby subskrybować ten nowy kanał Ckultura, który, który prężnie się rozwija, aby pozostawić swój komentarz, aby kliknąć kciuka w górę. Serdecznie dziękuję.